Lisie naprawianie. Zaczynamy!
Wymyśliłem sobie taką koncepcję, że myśmy podzielili tę rozmowę na kilka segmentów.
Opiekun się o nim dowie się.
W pierwszym
Kiedy ty wciskasz moje guziki, wtedy wybucha moja droga, to nie test. Kiedy siedzę zły na ciebie, piszę teksty, które poznasz już dopiero po premierze. Kiedy wieczór.
Cześć! Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować odtwarzacz CD firmy Sanyo. Jest to, podejrzewam, że element całego systemu. Model to CP-M405. Jest to zmieniacz na 4 płyty. 3 Beam Laser Pickup Front Loading System. Dosyć właśnie ciekawa konstrukcja. Sprzęt został pozyskany z lokalnego szrotu, skupu złomu, nie ukrywajmy. Kosztował około 20 zł. Sprzęt działa, wszystkie kieszenie odtwarzają płyty. Według mnie najfajniejszym właśnie tym zjawiskiem w tym urządzeniu jest to, że ta płyta odtwarzana jest i można przesuwać dalej, wysuwać kieszeń. Jeszcze z takich wizualnych spraw to w tym miejscu mamy uszkodzoną stopę, co no troszeczkę go dyskwalifikuje, żeby wstał w jakimś bardzo widocznym miejscu. Z tyłu odtwarzacz w sumie ma maksymalnie wykorzystane miejsce, żeby nic nie wykorzystać. Czyli mamy tylko dwa wyjścia sygnału, nie ma żadnego optycznych, nie ma przekazywania kontroli pilota. Z przodu mamy wejście od odczytu danych z pilota. Tutaj mamy tylko transportowe śruby przy transporcie, po prostu żebyśmy zabezpieczyli szufladę mechanizmu. I to cały myk z tym sprzętem. Za chwilę zajrzymy do środka i sprawdzimy, co powoduje ten głośny odgłos szuflady. Jak widać, w środku odtwarzacza nie jest za dużo. Wszystko jest praktycznie w całym tym mechanizmie.
Więc zostaje nam tylko kwestia tego mechanizmu zmiany płyt. Czemu on taki głośny jest? Układ chowania działa bardzo dobrze, cichutko, przyjemnie. A co cię tu broń? Tak, są to te mocowania do zabezpieczenia.
Cieszę się niezmiernie, że mogłem Wam zaprezentować ten sprzęt. Ogółem, co myślicie o firmie Grundig jako producencie sprzętu audio? Czy macie może takie klocki u siebie na chacie? Używacie ich? Czy taka konstrukcja jest często spotykana? No i teraz, czy macie tam patent na rolki gumowe, które hałasują strasznie, bo po prostu guma się już zwulkanizowała? Dajcie znać w komentarzu. Miło, jak dacie łapę w górę, zasubujecie. A ja będę dalej jeździł po lokalnych szrotach, złomach i innych takich miejscach i stawiał te moje klocki wszędzie. I słuchał tylko od żony: znowu klocek, gdzie ty go stawiasz? Weź gdzieś z tym wyjdź. Jak tak można żyć? Wszędzie te klocki. Wstydu nie masz, po co ci to? A u nas bazaru gra dobrze. I tak dalej, i wiele innych epitetów. Więc trzymajcie ciepło, zbierajcie fajny sprzęt i widzimy się niebawem na Elizabeth. Cześć!
It's a good show.